W Mogielnicy już po raz 13 w hali sportowej Zespołu Szkół Ogólnokształcących im. Jana Kilińskiego odbyła się wieczornica poświęcona Janowi Pawłowi II. Program słowno-muzyczny pod hasłem Totus Tuus przygotowali z wielką dbałością o szczegóły uczniowie i nauczyciele szkoły. Uroczystość, cieszącą się zawsze dużym zainteresowaniem mieszkańców gminy, w tym roku, oprócz lokalnych władz, uświetnił swoją obecnością arcybiskup metropolita warszawski kardynał Kazimierz Nycz.
W imieniu dyrekcji, nauczycieli i młodzieży Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Jana Kilińskiego w Mogielnicy mam zaszczyt powitać w murach naszej szkoły szanownych gości. Jego Eminencję księdza kardynała Kazimierza Nycza, arcybiskupa metropolitę warszawskiego. Motywem przewodnim tegorocznej wieczornicy będzie 100. rocznica objawień fatimskich, które to w życiu świętego Jana Pawła II odegrały tak ważną rolę. Papież mówił: byłaś mi matką zawsze, a w sposób szczególny 13 maja 1981 roku, kiedy czułem przy Tobie swoją opiekuńczą obecność. We wszystkim, co się wydarzyło, zobaczyłem i stale będę to powtarzał, szczególną opiekę matczyną Maryi.
Głosem Boga cisza jest, cieniem Boga słońca blask, wiatr to czuły Boga gest, deszcz to krople boskich łask.
Zatoka lasu z gór zstępuje i cicho szepcze górski potok. Gdy słowo z nagła się znajduje, powodzi słonecznego złota, jak chleba kęs, jak człowieka bycie, tak świat ma sens i ma sens życie. Ma sens, ma sens, ma sens, ma sens, ma sens, ma sens.
Biegnąc do serca gdy pierwszy raz ujrzałem obraz Twój, spragniona łask miłości Twej, Mama, matko, wysłuchaj mnie. Wśród wielu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Takie jest prawo miłości, które da Pan. Takie jest prawo miłości, jest kluczem do nieba bram. Takie jest prawo miłości i jego strzeże, i miłość wszystkim dookoła ze sobą nieśmy.
O jak bardzo mi smutno, matko, bez ciebie.
Karolu, Karolu, ja wiem, że bardzo tęsknisz za swoją ukochaną mamą, ale pamiętaj, że masz jeszcze mnie, Matkę Bożą. Ja zawsze będę czuwała nad tobą.
Gdy serce twoje napełni się trwogą i ciężar ogromny przygniata do ziemi, gdy nogi nie chcą lub iść już nie mogą, to pomyśl, że jest ktoś, kto wszystko to zmieni. To matka ukoi może twe serce, przytulić tak mocno, jak tuli Jezusa, że wszystko co twoje we własne swe ręce i zanieś ten skarb do Syna Chrystusa.
I braku sentymentu, tu sztuczny śmiech, tam znów sztuczne łzy. Obłuda, fałsz to są życia gry, miłości szczerej nie ma. Epoka kłamstw, krzyk i montaż, nikt nie jest sobą, czas rządzi tobą, okrutna obojętność stron. Jedynie serce matki uczuciem zawsze tknie. Jedynie serce matki o wszystkim dobrze wie.
Pozdrawiam Ciebie, Matko, mistrzyni moich dróg. Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich dusz. Pozdrawiam Cię, Królowo, w swym łonie weź nasz los. Wspieraj weźmy zawsze Niesie miłości
Ave Maria, woła cały świat. Ave Maria, Matko Boga i nas. Ave Maria, woła cały świat. Ave Maria, Matko Boga i nas. To właśnie tam w Fatimie Maryi, to właśnie tam tak wiele dzieje się. Ileż tam łaski miłości matczynej, to właśnie tam powracać ciągle chcę.
Czego Pani sobie życzy?
Chcę, żebyście przyszli tutaj 13 przyszłego miesiąca. Żebyście nadal codziennie odmawiali różaniec na cześć Matki Boskiej Różańcowej, dla uproszenia pokoju na świecie i o zakończenie wojny, bo tylko ona może te łaski uzyskać.
Chciałabym, żeby Pani nam powiedziała, kim jest i uczyniła cud, żeby wszyscy uwierzyli, że nam się Pani ukazuje.
Przychodźcie tutaj w dalszym ciągu co miesiąc. W październiku powiem wam, kim jestem i czego chcę, i uczynię cud, aby wszyscy uwierzyli.
Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. Panie na Kalwarii na Maryję Matkę dał. O Panie, chciałby człowiek nie oparcie sobie miał. Dzisiaj przypomina, że nam ciężko, nie nam źle. Jest przecież dobra matka, zaufać trzeba jej. Zaufaj bez reszty Maryi, zaufaj wielkiej miłości, zaufaj ona twe troski, jak matka zamieni w radości.
Czarna Madonno, z Tobą idziemy, na Jasną Górę pielgrzymujemy, bo Ty Bo Ty tam czekasz nas.
Błogosław młodzież, utwierdź rodziny, weź w swą opiekę polskie dzieciny, bo Tyś ostoją nam.
Tyle lat już kochasz, kochasz nieustannie, serce otwierasz dla bliźniego dla mnie. Jesteś naprawdę drogą do Syna. Za wszystkie troski i Twoje starania chcemy Cię darzyć pełnią zaufania. Dzięki Ci za to, że jesteś naszą matką.
Z wszystkich niewiast wybrana,
Żyć drogę wskaż,
córko ludu Bożego,
do Syna Twego nas prowadź,
służebnico pokorna,
pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Ave, Ave Maria, Ave Maria Jasnogórska, Ave Mater Domini, Matko Chrystusa, w cieniu krzyża. Ave, Matko zwyczajna, dziś na swe dzieci z łaską patrz.
Śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata Ty gwiazdą dla nieba, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron. Maryja, Ave Maryja, Boga wybłagaj zdrowie nas. By świat lepszy był, by w miłości żył, o Maryjo,
Opiece dzieci swe. Zmęczony świat popatrzył w oczy Twe, zanurzył się w bezmiarze gorzkich łez i cicho tak modlitwą odpowiedział: przygarnij mnie, bo zagubiłam sens.
Myślę, że będę wyrazicielem wszystkich Państwa, gdy podziękuję młodzieży za piękny występ. Bardzo serdecznie dziękuję nauczycielom, którzy pomogli w przygotowaniu dzisiejszej uroczystości, paniom Marii Lenart, Annie Woźnicy, Edycie Mydłowskiej, Lidii Kosakce, Sylwii Janickiej, Jolancie Pawłowskiej, Aldonie Omen-Wrzesińskiej, Marioli Kuźnie, Agnieszce Dłujszo-Juścikowskiej, pani dyrektor Urszuli Tomali-Kujat i pani dyrektor Annie Łukaszczyk.
Dziękuję za pomoc pani Elżbiecie Chmielewskiej oraz panu Krzysztofowi Bartuszkowi. Myślę, że ksiądz arcybiskup, ksiądz kardynał będzie chciał słowo do nas powiedzieć. Bardzo serdecznie proszę.
Myślę, że pani dyrektor podjęła ryzykowną decyzję, bo ja teraz powiem wszystko, co wiem, albo nie wszystko, co wiem, ale co chcę powiedzieć, a rzeczywiście po takim przedstawieniu nasuwa się wiele myśli. Ja uczestniczyłem w tej ostatniej pielgrzymce, która była pokazana na tych ostatnich zdjęciach. To był 2002 rok. Tam na tych schodkach padły słowa żal odjeżdżać. Papież był w pełni świadomy, że jest ostatni raz w Polsce. Ten samolot wystartował, zatrzymano ruch i zrobił rundę nad Tatrami i wrócił nad Kraków jeszcze raz. To były niezapomniane chwile. Dobrze, że przypomniane, ponieważ jesteśmy tydzień przed 12. rocznicą śmierci papieża. Ale dzisiaj najważniejsze są osoby, które występowały. Młodzież waszej szkoły, waszego zespołu, czyli gimnazjum i liceum. I oczywiście do tych podziękowań, które pani dyrektor wyraziła, jeszcze jest potrzebne podziękowanie dla niej samej, dla pani dyrektor, która z pokory. Dziękuję wszystkim za wszystko, to znaczy dopracowane do ostatnich szczegółów, przejmujące, piękne przedstawienie, które zrobiliście dzisiaj i przede wszystkim podziwiam rozśpiewanie wszystkich uczniów. Nie tylko solistów, którzy śpiewali pięknie, ale całych zespołów. Myślę, że ta ławka, która tam siedzi, pewnie za to odpowiada i to nie tylko w przygotowaniu tego przedstawienia, bo żeby dzieci w szkole tak śpiewały, to trzeba z nimi pracować cały czas. I za to bardzo serdecznie za wszystko dziękuję. Przy okazji powiem jeszcze to i przepraszam za pewne przedłużenie, co normalnie mówię wtedy, kiedy przychodzę z wizytą do szkoły podczas wizytacji parafii, bo jeszcze takiej wizyty w szkole podczas wizytacji parafii jak waszej parafii nie przeżywałem na takim przedstawieniu. Skoro mam tutaj uczniów obu szkół, gimnazjum, liceum, skoro są tutaj nauczyciele obu szkół, I skoro są goście, ale przede wszystkim także rodzice tych dzieci, chciałem swoje dziękuję, które normalnie w parafii wypowiadam i w szkole wypowiadam przy okazji wizyty, wypowiedzieć tutaj wspólnie. Najpierw wyrazić radość, że to mówię przy rodzicach, dlatego że uwierzcie, drodzy rodzice, że zarówno szkoły, ta szkoła, jak i Kościół, parafia, nie tylko przez katechezę w szkole, ale także przez współpracę szkoły z parafią są ustanowieni dla was, rodziców. To nie wy nam pomagacie, to my, parafia, szkoła pomaga wam w wychowaniu, w edukowaniu waszych dzieci i mogę sobie wyobrazić, jak to jest na wysokim poziomie w tym miejscu i w tej szkole, w której jesteśmy, zarówno od strony uczniów, co słyszę i od księdza proboszcza, i od księży z parafii, co mi napisał ksiądz Krzysztof, wizytator, kiedy tutaj był w waszej szkole, jak ta szkoła skutecznie potrafi pomagać zarówno na poziomie gimnazjalnym i na poziomie licealnym waszym dzieciom, waszym pociechom, waszej młodzieży. A dla młodzieży to jest rzeczywiście wspaniałe miejsce edukacji, że chciałoby się powiedzieć, tak jak ten papież na schodkach, żal, że się ten zespół kończy i że się przerodził w inny zespół podstawowej szkoły i liceum, ale myślę, że i tutaj nauczycielom chciałem powiedzieć ciepłe słowo, bo nieraz słyszę w mediach takie uogólniające oceny, że to wszystko, co się zaczęło w 99 roku tamtą reformą, że to wszystko jest mało warte, nie wierzcie w to. Zrobiliście wielkie 16 lat. I nauczyciele gimnazjum i liceum przede wszystkim opanowaliście sposób podejścia do ludzi, którzy są w tym okresie, powiedziałbym, troszkę hormonalnym i osiągnęliście to w sposób doskonały. A że są wyjątki, to wyjątki zawsze były i w siódmej i w ósmej klasie też będą. Dlatego to jest ta wielka sprawa, która oby się kontynuowała kreatywnie i twórczo. Panu burmistrzowi tej waszej małej gminy, ale prężnej, gratuluję tego budynku i gratuluję tej struktury stworzonej przede wszystkim personalnie, że to liceum i ten zespół i to gimnazjum cieszy się taką sławą i przez tyle lat, 16 lat to kawał czasu, potrafiło wychowywać dobrze waszą młodzież, wasze dzieci i także za to chciałem wam podziękować i za tą całą współpracę.
Z parafią, z katechetami w pokoju nauczycielskim, w rekolekcjach, jak słyszę od księdza proboszcza. Bardzo, bardzo za to wszystko dziękuję i cieszę się, że mogę to uczynić wam, nauczycielom, paniom, które stanowią zarząd tej szkoły, pani dyrektor, zastępczyniom i wszystkim, także uczniom, że mogę to uczynić w obecności rodziców i powiedzieć za koniec tego przedstawienia jedno wielkie, wspólne Bóg zapłać, dziękuję za wszystko, za co jako biskup powinienem wam dziękować. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wasza Eminencjo, jest mi niezwykle miło gościć księdza kardynała na terenie naszej gminy i miasta Mogielnica. Tak jak ksiądz kardynał wspomniał, jesteśmy małą gminą. Jesteśmy małą gminą, ale silną tymi ludźmi, którzy ją tworzą. To, że w dniu dzisiejszym mogliśmy zaprezentować naszą młodzież największej szkoły, Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Mogielnicy, składającego się z liceum, które istnieje tu na terenie naszej gminy od 70 lat, i gimnazjum, które miało epizod 16 lat trwania tu na terenie naszej gminy, to zasługa nauczycieli, ale również tej naszej wspaniałej młodzieży. Chciałem powiedzieć, że być może obecność księdza kardynała dzisiaj wywołała taki szczególny nastrój, bo odczuwałem go, obserwując tą wieczornicę nie po raz pierwszy. Spotykamy się tutaj wielokrotnie. Przypominamy słowa naszego wielkiego papieża, świętego Jana Pawła II. I warto w tym momencie powrócić do tego przekazu, który nasz papież złożył na samym początku, obejmując pontyfikat. I powiedział tak: Totus tuus, totus tuus. Ale jednocześnie należałoby zadać sobie takie pytanie, pamiętając o tych słowach, o tych latach pontyfikatu, należałoby zadać sobie takie pytanie. Quo vadis Polska?
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy Maryjo, jesteśmy młodzi, Maryjo, jesteśmy młodzi. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne 1000 lat. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne 1000 lat. Maryjo, Królowo nasza, Maryjo, Królowo nasza, my Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. My Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas.